Filip Lewandowski, M M A Rocks i Łazar ze mną, siemano, co słychać?
Witam wszystkich serdecznie, siema, siema, jestem.
Gadaliśmy o naszym ostatnim wywiadzie, ładnie poszedł, to daje rozpoznawalność, dużo osób, zawsze cię o to pytam, ale wiesz, podbijają do ciebie na ulicy, chcą zdjęcia, chcą pogadać.
Jeśli ogólnie tak, teraz to już, to już, to już teraz nie ma, że ja gdzieś się ukryję. Ludzie rozpoznawają, nawet jak się zamaskuję w tą maskę, to tak poznają. Nawet ostatnio poznali mnie po głosie, czyli ludzie już poznają mnie i to no już grubo, nie?
Po głosie cię poznali?
Nawet po głosie tak, że widzieli, byłem zamaskowany i gdyby nie głos, to bym, to bym mnie nie poznał, nie? To czyli już widać, co się dzieje, nie?
To ciekawa opowieść bardzo, że byłeś zamaskowany, poznali cię po głosie. Opowiesz coś więcej, czy...
Nie, to, to chroniłem ten, chroniłem starszych ludzi, żeby nie zachorowali przez wirusa.
No pewnie, rozumiem. To też ostatnio czytałem coś w internecie jakieś takie, ktoś tam pisał, że cię gdzieś spotkał i ty zapraszałeś, żeby tam się za tydzień umówić.
Yy, ale co masz na myśli? Nie, nie znam tego.
Wiesz co, no nie wiem, na ile mogę zdradzać, ale gdzieś tam krążyły jakieś takie, widziałem yy, po sieci, screeny.
Nie znam tego, nie znam tego, nie znam tego, nie znam tego.
Z kimś się gdzieś tam ktoś bił, że tak powiem, i ty potem zapraszałeś, żeby jeszcze raz ktoś przyjechał, że, że możecie zrobić powtórkę za tydzień.
Nie znam tego, nie znam, pierwszy słyszę, nie wiem, naprawdę.
Skoro tak, zostawiamy temat, może jakieś, wiesz.
Nie znam, nie, nie znam, nie znam tematu.
Zapytam cię też tak yy, może naokoło trochę, kto wygra twoim zdaniem jutro yy, finał, Maximus czy Balboa?
Tak jak mówiłem, to są moi koledzy i nie powiem nikomu, tajemnica zostanie we mnie. Yy, no i tak zostanie, niech tak będzie.
Taki gość jak Balboa, który waży dziewięćdziesiąt kilka kilo, ma szansę z gościem, który waży plus sto dwadzieścia?
Ogólnie wiadomo, no to ja walczyłem z duży, z małym, wiadomo, ale to ci, ci dwaj kolesie, wiadomo, mają umiejętności, tak jak, tak jak mówili, nie? Ktoś będzie czekał na błąd i ten błąd ktoś, kto pierwszy złapie, no wygra, nie?
No dobra, kogo byś obstawiał w turnieju? Kto twoim zdaniem jest faworytem?
Myślę, że w turnieju zdecydowanie Hunter.
No chyba każdy na niego typuje, ale myślisz, że może się na kogoś naciąć?
To jest goła pięść, wiadomo, już Gromda ostatnio udowodniła, że te zamachowe, te jakieś te wiatraki też nokautują, że człowiek, wiadomo, chwilę uśpi się i straci tą czujność i można obudzić się na ziemi, nie?
Jak tam twoja forma, jakbyś się podsumował?
Moja forma jest coraz lepsza, robię wszystko tlenowo, bo wiadomo, ten warsztat, jak mówiłem, mam, mam te skillsy, mam, umiem boksować, mam te nawyki zdrowe, nawet, nawet jak się, nawet boksując zamyślę się, to ten nawyk mnie uratuje, wiadomo, to czyli to już jest, wiadomo, długa, długa, długa praca i, no i długie boksowanie, a ja to już robię już więcej niż pół życia.
Mateusz Borek zapowiada cię jako wschodzącą gwiazdę aktorstwa.
Tak, tak.
Jak byś się do tego odniósł?
Tak jak mówiłem, nie boję się kamery, nie wstydzę się kamery. Przed kamerą pokazuję, wiadomo, emocje. Ze mną jest najmniej dubli, bo wszystko dobrze wychodzi i mam nadzieję, że to pójdzie w dobrą stronę.
W tym trailerze ta opowieść, którą opowiadasz, że tam kogoś bijesz, pękają mu kości, to jak rozumiem scenariusz po prostu.
Nie, to wzięte z życia, ale wiadomo, to nie ma co opowiadać, bo, bo świat już się trochę zmienił. No i tak, niech tak zostanie, nie?
To dobrze, że jest Gromda.
GROMDA, GROMDA daje mi ten spokój, czyli nie muszę się bić na ulicy, ogólnie też już nie chcę, bo zmądrzałem, nie, już trochę wiadomo, już wiek, wiek uczy mnie mądrości, a nie głupoty. No i GROMDA daje tą możliwość, że wejdzie się do narożnika, poczuje się ten smak gołej pięści, yy, no i no wiadomo, potem się ma spokój i uczy się młodszych, młodszych, yy, wiadomo, yy, młodych ludzi, młodych bokserów, żeby nie robili głupot. No bo wiadomo, bo to, bo to może się źle się skończyć, a można się bawić tak jak ja i bić się w takich galach jak tutaj, nie?
A nie jest, powiedz mi, tak, że ludzie, którzy cię oglądają tutaj podczas walk na Gromdzie, chcą się potem z tobą sprawdzić na ulicy? Miałeś takie historie?
Nie, no ogólnie dużo ludzi jest pozytywnych i nikt nie chce y, się y, sprawdzić, a jakby nawet by chciał, to ja bym to zamienił dyplomatycznie, że bez sensu nie ma co się bić, bo to głupota, nie?
No dobra, słuchaj, to co? Czekamy na jutro.
Czekajcie na jutro, GROMDA. Pozdrawiam.
Wielkie dzięki.